No i siemandero. Takiego Mercedesa tutaj mamy, ciekawego. Stoi sobie w dieselku 2.2 DCI. Taka historia mi się przypomniała z pewnym Mercedesem. Właściwie to były dwa Mercedesy Vito. Sytuacja ponad 10 lat temu. Sobie tam działałem na takim warsztaciku. No i taki znajomy mówi do mnie, słuchaj, mój znajomy prowadzi hurtownię z mrożonkami. No i ma tam problem z jakimś samochodem, właśnie to był Mercedes Vito. On jest mocno przekorodowany, coś tam, coś tam mówi, ale to nie wiem, o co tam dokładnie chodzi. Dam mu numer telefonu do ciebie, to tam sobie z nim porozmawiasz, może coś tam podziałacie razem z tym Mercedesem jego. No dobra. Minął jakiś czas. Dzwoni do mnie facet, nie? Mówi, że ma Mercedesa Vito i że po mnie podjedzie, żeby wytłumaczyć mi, co jest grane, nie? No, przyjechał. Okazało się, że to jakiś tam, no, jakiś tam kierownik z tej firmy od mrożonek, nie? Z tej hurtowni mrożonek. Pojechaliśmy do niego na plac, do tej firmy. No i patrzę, stoi taki Mercedes Vito, stare Vito, ja wiem, z 9, 8, 9, 9 rok. Blaszak taki, nie? 2.3 TDI, taki stary Ropol, taki wiecie, na tych mechanicznych wtryskach jeszcze, na pompie rzędowej. No ale kurczę, mówi, że mają go od nowości w tej hurtowni, ale te Vito, słuchajcie, było tak przegnite, ta karoseria, że po prostu w ogóle to zatrzymali im dowód rejestracyjny za stan tej karoserii. I te Vito tak stało po prostu na placu, nie? Przeglądu nie można było zrobić, no bo karoseria w takim stanie, jakim była, takim była. Zajrzałem tam do środka, tam kurde, wiecie, drzwi boczne i tylnie to wszystko odpadało, to było pospinane do całej budy, to pasami od środka tam pozaczepiane, żeby nie podpadało, kurczę. No i mówi do mnie taki patent, że jest, nie, że ma tutaj to Vito, a gdzieś tam przez Allegro czy przez jakieś Otomoto kupił drugą karoserię bez silnika, właśnie, na kołach karoserię. Kupił to co prawda w ciemno, wysłał laweciarza. Ma to przywieźć na dniach, nie, ten laweciarz.
Karoseria z dokumentami, bez silnika, ale już w wersji takiej powiedzmy nie blaszak, tylko chłodnia, nie? Że zabudowana chłodnia z tyłu. No i żeby trzeba było zrobić szachermacher, przełożyć, mówi, ten silnik ze skrzynią z jednej kasty do drugiej, nie? I w ten czas tamta karoseria miała dokumenty, że on tamtego by se zarejestrował i no i by se śmigało te Vito. No dobra. A wy słuchaj, to przywieź mi go, tego Wiciaka na lawecie, bo to dowodu nie ma, to nie, to mówi, nie, nie, mówi, ja przyjadę. No i <laughs> słuchajcie, faktycznie wziął, odwiózł mnie na drugi dzień. Patrzę, wbija się te Vito na podwórko, ten blaszak taki przegnity. Wbija się te Vito na podwórko. Mówi, no, mówi tego, no to masz tutaj te Vito, możesz wyciągać silnik, mówi, nie? Ja mówię tylko, mówię, czy w tej karoserii na pewno też taki sam silnik chodził? Tak, tak, na pewno 2.3, bo widziałem dokumenty, mówi, nie? 2.3 diesel, mówi, nie? Turbo diesel. Także mówi, tu wyciągaj ten motor. Jak już wyciągniesz ten motor, mówi, to z tą skrzynią, to zadzwoń, to ja zabiorę tą karoserię, a przywiozę ci tą drugą, co masz przekładkę zrobić do niej. No dobra. Z takim młodym pracowałem, on miał ksywę Patty. A to lato było ciepło. Zdjęliśmy cały ryj z tego Vito, ten przód cały, nie lampy, zderzak, grill, to wszystko, chłodnicę. Wzięliśmy paleciaka, kurde. No i wytargaliśmy ten motor, nie? Na kołysce razem z dolnymi wahaczami, nie? Na kołysce silnik ładnie wyjechał ze skrzynią biegów. Co tam za dużo nie było co do odpinania, bo tam co tam, bo to podciśnieniowa pompa, to wszystko, nie? Tam za dużo kabli nie było. Wyjechaliśmy z tym motorem. No i dzwonię do tego Tomka, że słuchaj, dawaj drugą karoserię. Tylko że to musisz postawić, kurczę, jednak tak nie zrobimy, musisz ją postawić z boku. Tą karoserię mi, bo ja muszę z tamtej karoserii wyjąć wózek z wahaczami, żeby do tej włożyć, żeby on na kołach był, żeby go laweta zabrała. No dobra. Laweta przyjechała, przywiózł tą chłodnię bez silnika, zrzucił mi obok tego pierwszego Vito. Z tej chłodni wyjęliśmy sanki puste, bez silnika oczywiście, bo tam silnika nie było. Sanki z wahaczami przełożyliśmy do tej karoserii, którą mieli zabrać, do tej zgniłej. Spięliśmy zawieszenie. Laweta zabrała tą zgnitą karoserię. On gdzieś ją nawet, on ją gdzieś opierdzielił tą karoserię do jakiegoś blacharza, bo jakiś blacharz miał, bo wiecie, ona była zgnita mocno, nie? Tutaj po bokach i tak dalej, ale jakiś blacharz miał Vito zagnieciony jakimś tam słupkiem i dachem i potrzebował słupek chyba i dach od tego Vito i część dachu. To gdzieś tam za grosze tą karoserię jeszcze sprzedał, nie?
Ale taki był, kurde, Dobromir <laughs> pomysłowy. No i słuchajcie, no dobra, no mamy te Vito, stoi na kobyłkach. No to co, to wjeżdżamy z motorem, nie? Wjeżdżamy z motorem, kurde, ale tak patrzę, kurde, coś mi tu, kurde, jakieś jedno mocowanie, coś mi nie gra, mówię, jakieś mocowanie w tej karoserii jest dziwne. No ale mówię, dobra, może jakiś osprzęt był do tego, bo to wiecie, chłodnia, a agregatu nie było, żeby to chłodziło, nie? Zdemontowany był agregat. Może jaki agregat był przyczepiony, czy co do tego, do tej mroźni całej, bo to w zasadzie była mroźnia, nie chłodnia, o może tak. Chłodnia chłodzi, a mroźnia mrozi do minus 20 tam jakoś, nie? No ale dobra, no, wjeżdżamy z tym motorem. Coś nie tak. Upychamy ten motor, upychamy, a on nie wchodzi, kurde, nie? Co jest grane? Tu na boki wszystko elegancko pasuje, sanki by były takie same, wszystko wózek, nie? No ale ten motor, kurde, dobre 10-15 centymetrów nie chce wejść głębiej, nie? No i kurczę, oglądamy ten motor, oglądamy, mówię, kurde, niemożliwe. Patrzę z tyłu, turbosprężarka się opiera o ścianę grodziową. Mówię, jaki grzyb? I w ten czas skojarzyłem jeden fakt. Ta poprzednia karoseria miała tylko dwa fotele z przodu. A ta karoseria, ta chłodnia, co mi ją przywieźli, miała trzy fotele z przodu. Ale o tym później. Jeszcze nie skojarzyłem, dlaczego tak jest, ale coś już mi tu nie grało. Dzwonię do tego gościa z tej hurtowni mrożonek. Mówię, ty, jesteś pewny, że tu chodziło 2.2 CDI? 2.3 TDI? Tak, na 100%. Ja mówię, weź, sprawdź w tych papierach. Mówię, coś mi tu nie leży. Nie, na pewno, na pewno, a dokumenty gdzieś posiałem. No ale dobra, no ja mówię, kurczę, coś mi tu nie gra. No. Mówię, otworzę pakię. Otwieram boczne drzwi, słuchajcie, leży jakiś worek czarny, foliowy, jakieś graty w środku leżą. Ja ci zaglądam na dzień dobry w tym worku kolektor plastikowy ssący. A 2-3 miały w ogóle zupełnie inny kolektor i aluminiowy, nie? No to już mówię grubo. Jak plastikowy kolektor na pace leży z tego sprzętu, z tego silnika, co tu był, no to już jest grubo. I poznaję ten kolektor, z czego to jest. Z Mercedesa 2.2 CDI, czyli na Common Railu już. Dzwonię jeszcze raz. Mówię, słuchaj, szukaj tych dokumentów, sprawdź mi to, bo tutaj chodziło 2.2 CDI. To jest niemożliwe, niemożliwe, ale odszukał ten dowód, mówi, ty kurwa, faktycznie, mówi. 2.2 CDI, mówi, nie ta ilość koni, ale się wpakowałem, mówi, ale kupiłem, kurde, w ciemno. Ja mówię, to jak wyście tą umowę pisali? No to nie, bo to laweciarz pisał za mnie, mówi, fakturę, znaczy się brał.
Mówi do mnie, i co teraz? <laughs> Ja mówię, teraz? Mówię, no teraz, no to kurde, aha, bo tam jeszcze, aha, bo w międzyczasie jeszcze pod deskę rozdzielczą zajrzałem, nie? Wiecie, w 2.3 tym zwykłym tam za wiele instalacji nie ma tam tylko elektrycznej, tylko do świateł, do wycieraczek i tak dalej. No wiadomo, na Common Railu no to już jest wiązka konkretna. Tylko że kurde w kabinie tych kabli nie było, bo one były gdzieś skitrane. Nie pamiętam dokładnie, bo to mówię, było ponad 10 lat temu, że w kabinie tych kabli nie było, a bo tam była wypięta jakoś chyba wiązka, coś takiego. W każdym bądź razie pod deską rozdzielczą patrzę, no kabli od cholery, wielka taka kostka, nie? Do sterownika silnika, mówię, no grubo, nie? No i w końcu, tak jak mówiłem, wyszło, że to 2.2 CDI chodziło. On mówi, co dalej? Ja mówię, dalej to, <laughs> mówię, trzeba na dzień dobry, jak już w to idziemy, to z tamtej karoserii, co była, to trzeba ścianę grodziową wyciąć, nie? Trzeba wyciąć ścianę grodziową, przespawać, żeby ta turbina miała miejsce, żeby to miało ręce i nogi, nie? Żeby ten silnik upchnąć w ogóle. No to dobra, mówi, ja dzwonię do tego gościa, co kupił, ugadam, żeby podjechać do niego i wyciąć tą ścianę grodziową, nie? No i ugadał z gościem, że nie ma problemu, bo mu ta ściana niepotrzebna grodziowa. Tutaj od komory silnika w sensie, nie? Między komorą silnika a kabiną. Pojechaliśmy, wyrżnęliśmy tam, kurde, kawałek tej ściany grodziowej. Akurat jedno miejsce tylko się różniło, takie, ja wiem, 40 na 40 centymetrów. Trzeba było przespawać takie wgłębienie na turbinę. Co za tym idzie, dlaczego tam były dwa fotele, a tutaj trzy? Bo jak spawaliśmy po prostu tą jakby takie wgłębienie w tą grodź, to po prostu pasażer na środkowym fotelu musiałby mieć podkulone nogi, bo ten garb był w środku w kabinie jakby, nie? Takie było ułożenie tej ściany grodziowej. No ale dobra, no to kurde, spawaliśmy to, kurde, nie? Wjeżdżamy z motorem, motor siedzi, pasuje, nie? Przymocowaliśmy motor. Z tamtej karoserii wziąłem stacyjkę, to bo to, my tak mówiłem, na podciśnieniu wszystko. Tą stacyjkę z Common Raila wybebeszyłem, przełożyłem stacyjkę z tą podciśnieniową. Jakoś tam rozrusznik sobie ogarnąłem, kurczę, żeby odpalał i tak dalej. Co on tam potrzebował? Prąd na świecę, tośmy ogarnęli, prąd do rozrusznika, jakiś tam czujnik temperatury i to wszystko, nie? Silnik odpalony chodzi, nie? Auto chodzi, jeździ. No ale co dalej? Tamta wiązka była zintegrowana ze sterownikiem silnika, czyli tak, kierunkowskazy, światła, wycieraczki, nic nie działa, nie? No i on się pyta, co dalej? Ja mówię, dalej to trzeba wołać elektryka, nie? <laughs> I wiecie, koszty w górę, koszty w górę, nie? Dobra, wydzwoniłem znajomego elektryka, przyjechał, posiedział z 2-3 popołudnia, ogarnął tą wiązkę, kierunkowskazy chodzą, światła chodzą, wszystko chodzi.
Powiedzmy, że no auto ulep, bo ulep, ale to mnie nie obchodzi, co mnie to obchodzi, nie? Nie wiem, jak on załatwił przegląd, że tam pojemność i konie się nie zgadzały, nie interesuje mnie to już. Jakoś tam se załatwił. Aha, i słuchajcie, bo te Vito, ten silnik z tego poprzedniego Vito, to on długo stał i tam był taki czarny olej. Ja mówię do tego właściciela tego samochodu, ja mówię, słuchaj, zróbmy mu jeszcze jakiś serwis oleju, kurde, bo tam smoła jest w tym silniku, nie? Mówi, tyle tysięcy poszło, żadnego, mówi, serwisu olejowego. Mówi, na razie musi odrobić, mówi, nie? Ja mówię, nie mój cyrk, nie moje małpy, nie? Rozliczył się, zabrał te Vito i stwierdził, że wszystkie, bo on tam miał tych sprinterów, tych pant i tak dalej, no było tego trochę, że wszystkie auta będzie robił u mnie po takim <laughs> swapie, po takiej przeróbce. I ja mówię, nawet nie mów, gdzie to było robione, ja się pod tym samochodem nie podpisuję. Bo to jest dla mnie jedna wielka popelina, co to się z tym stało, ale twoja brocha. No i dobra, zabrał tą karoserię, znaczy te Vito gdzieś tam do lakiernika, żeby trochę ten lakier odświeżyli. Oczywiście chłodnia nie działała, bo agregatu nie było, ale to już nie moja brocha. Mówię, jak chcesz sobie robić mroźnie, to jedź do serwisu, tam klimatyzacji, czy gdzieś tam, może coś ci, jakiś agregat znajdą, może ci zlipią, nie? No i słuchajcie, te Vito pojeździło może z miesiąc, dwa, więcej pojeździło, bo ja zakładałem ten silnik w lecie, a jakoś w grudniu i ten olej był niezmieniony. Jakoś w grudniu padła turbina. <laughs> No do przewidzenia było, jak tam była smoła w silniku, że ta turbina zdechnie, nie? I płacz, lament, kurde, w grudniu przyciągnęli do mnie, urwał się wirnik z tej turbiny, olej poszedł do tłumików, nie? Do układu wydechowego. Płacz, lament, że turbina zdechła. No ja mówię, no musiała w końcu taka smoła, no to co ty chciałeś, nie? No. No i Vito zostało na wymianę turbiny. I to było jakoś w grudniu na święta, mi go przywieźli. I te Vito przestało u mnie przez święta, bo on powiedział, że w tym roku nie chce kosztów. Na przyszły rok, żeby te Vito zrobić dopiero, bo to jakoś mówię, święta było zaraz Sylwester. Mówi, żeby na przyszły rok dopiero kupić turbinę i tak dalej, bo on na przyszły rok będzie potrzebował kosztów. W tym roku kosztów nie potrzebuje. A to okres międzyświąteczny, święta, Sylwester, mówię, dobra, niech stoi, i tak się nic nie robi już i tak w tym roku, nie? Po nowym roku zamówiłem turbinę. Wymieniliśmy turbinę, oczywiście silnik, wszystko, płukanka, olej nowy i tak dalej.
No i mówię do tego właściciela, słuchaj, mówię, teraz mówię, z tego wydechu będzie się w cholerę kopcić, mówię, bo tam jest pełno tego oleju, mówię, ile dało rady, to zlałem tego oleju z tych tłumików, ale mówię, no te wkłady, to wszystko jest przesiąknięte olejem, no to teraz jak on dostanie temperatury, jak będzie jeździł, no to nie zdziw się, że on będzie w cholerę kopcił, nie, bo to mówię, najlepiej, żeby tam taki pracownik był, on mieszkał na takim zadupiu, takie osiedle czarne jakby, taka wioska bardziej. Mówię, daj go, mówię temu Andrzejkowi, on Andrzejek miał na imię, niech on tam jedzie na te czarne, niech pojeździ z 2-3 noce nim, po nocy, że niech pojeździ, żeby ludzie nie widzieli, niech to się wydymi. No i jak się wydymi, no to już będziecie mogli normalnie jeździć, bo tak jak wyjedziesz na ulicę, to w dzień, no to przecież ci dowód zabiorą rejestracyjny, nie? No dobra, tak zrobię. No i rozliczył się ze mną. I powiedzmy, że temat tego Vito był zakończony. No, powiedzmy. Ale z tym Vitem jest jeszcze druga historia. Także jak jesteście zainteresowani, co dalej się działo z tym Vito, jakie były skutki tej roboty i tak dalej, tego wypalania tego tłumika, to dajcie znać w komentarzach. Dogram część drugą o tym nieszczęsnym Vito w tym składaku Ulipie. Także to można określić po prostu w ten sposób, że pewien przydomowy mechanik żył sobie spokojnie, dopóki na jego podwórko nie wjechały dwa zdezelowane Mercedesy Vito. Także mówię, jak chcecie drugą część, drugą opowieść, drugą część opowieści o tym Vito, dajcie znak w komentarzach, dajcie łapki. To powiem wam dalszą historię, co działo się dalej. Co? To się Mandero.